tysiąc trzysta. Bierzemy. siedemset. Bierzemy. Dobra, podpinamy tego dużego. pięćdziesiąt pięć procent obciążenia, czyli jeszcze za mało. Kurde. No to kolejny. I bam. Bo widzicie, mówiłem, że najwięcej to wychodzi w użytkowaniu i wtedy człowiek dopiero się dowiaduje wszystkiego. Bo wiecie, jak jest z tym czytaniem tych ustawień tłumaczonych z chińskiego, nie? No. Jesteśmy poza siecią, czyli totalny offgrid mamy. Patrzcie, kurde, gofry się na środku nie dopiekają w takim wypadku. No, proszę państwa. No, prawie jak nasz kabelek, kurde, do zasilania, który mamy za cienki. Także nie jest to bajka. W tych murach jest dwa razy zimniej niż na zewnątrz. Ale tostery chyba podniosły temperaturę o jakieś dwa stopnie. Kurde, znalazłem idealne rozwiązanie do tego urządzenia teraz. W życiu nie pomyślałem, że będę gofrownicę wykorzystywał do takich celów. Czy ja mogę sobie coś takiego zaimplementować, jeśli ja mam licznik trójfazowy w domu? Oczywiście, że można. No ale jak wam to najlepiej teraz wyjaśnić? Hmm, Paintem?